Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj mamy dzień sprzątania. Dzisiaj jest trzydziestego grudnia. Tak. <laughs> Upewniłam się. Wczoraj tak się zrelaksowałam, że jestem nadal zrelaksowana. Albo nie wiem, coś mam z humorem. Powiem wam, że, że tak nie mam siły po prostu. Wiecie. Kojarzycie pewnie, kojarzycie pewnie ten stan. Jeżeli nie ma humoru, no to się odbija bardzo na stanie fizycznym. Tak bardzo nasz, nasze ciało współpracuje z mózgiem. Masakra. Dowiedziałam się, że już na pewno będziemy mieli kwarantannę w Polsce. Aleks raczej nie, bo jest lekarzem. A my z Daszką tak. I Daszka się zastanawia, czy nie zostać do siedemnastego i ja się zastanawiam, czy nie zostać do siedemnastego. No w sumie bez sensu. Jak pojadę e, trzeciego, to trzynastego będę mogła tam powiedzmy pracować yy, normalnie, stacjonarnie, nie? A jak pojadę siedemnastego, no to tylko cztery dni później, więc cztery dni mi tam różnicy dużej nie zrobi. Tym, tym bardziej ciekawe, czy te dni są joga. Te dni jest joga. Nie no, akurat jest, akurat czwartek, piątek, sobota. Ale nie wiem, nie wiem, czy mi to zrobi taką dużą różnicę, żeby jechać i siedzieć tam dziesięć dni na kwarantannie. A z drugiej strony nie wiem, czy nie wydłużą to, nie przedłużą to w siedemnastym, po siedemnastym, przed siedemnastym powiedzą, że, że jeszcze wydłużamy to o miesiąc czy coś i tak będę <laughs> musiała siedzieć w kwarantannie. No, czyli w mojej głowie, wiecie, ca- cały czas są takie, jest taka walka, jest, są przemyślenia za i przeciwko. Na razie nic nie będę gadać, będę sobie w głowie siedzieć, myśleć i sprzątać. Sprzątanie jest dobre na myślenie. Bo wiecie, wykonujecie jakąś czynność fizycznie i psychicznie sobie coś tam myślicie. Coś jest nie tak z tym kwiatkiem. On chyba potrzebuje większą, większą doniczkę, nie? Patrzcie, tu na dole tak opadają, a do góry idą, a tu opadają. I się łamią. I don't cook, I don't clean. Kolejny kot do czesania. Ten to w ogóle ma łupież. To już jest stary kot. Dziadek. To jest dziadek kot. Oj, ty to masz więcej sierści niż Berkut. Idę montować vloga.
Tam dziesiątka jest, nie? Mhm. Good. Będziemy robić zbieranie grzybków. Cztery. Staraj się tak mocno nie otwierać bioder. Przysiad. Tu i góra. I tam na górze doprostowujemy. Mhm. Spróbuj nie tak wysoko się podnosić. Tak, jestem już po online treningu. Mama powiedziała, że nie chce dzisiaj trenować, bo jej wszystko boli. Wszystko jej boli. Mnie też wszystko boli. Vlog. On już jest zrobiony, muszę go obejrzeć i wrzucam. Minął dzień. Ja nadal jeszcze nie podjęłam decyzji. Nie wiem, czy ja pojadę do Poznania teraz trzeciego stycznia, czy zostanę do siedemnastego. Nie wiem, co robić. Jutro jest dzień sprzątania i gotowania. Pokażę wam, jak u nas wygląda Sylwester. Po raz drugi już yy, kiedyś robiłam o tym filmik. Jest tu. <laughs> No i to koniec na dzisiaj, moi drodzy.